Ile energii jądrowej wytwarza Unia Europejska? Energia jądrowa odpowiada za około 1/5 całej energii elektrycznej wytwarzanej w Unii Europejskiej. Po zamknięciu elektrowni jądrowych w Niemczech w 2023 roku Francja ze swoimi 57 reaktorami jest obecnie zdecydowanie największym producentem w Unii Europejskiej, generując 55% produkcji bloku. Następna jest Hiszpania z ponad 9%, a następnie Szwecja z prawie 8%. Inwestycje jednak nie rosną. Światowe Stowarzyszenie Energii Jądrowej ostrzegło niedawno, że nowe reaktory nie wystarczą, aby zastąpić te, które zostaną zamknięte. W chwili obecnej w Unii Europejskiej faktycznie budowane są tylko dwa nowe reaktory. Jeden we Francji i jeden na Słowacji. W przyszłości w całym bloku planowanych jest 12 reaktorów. Jest to mniej niż w Rosji, która ma 14 nowych reaktorów w przygotowaniu, a 6 jest już w budowie. Aby zabezpieczyć swoje potrzeby energetyczne, Światowe Stowarzyszenie Energii Jądrowej twierdzi, że Unia Europejska musi zainwestować co najmniej 350 miliardów euro w nowe reaktory do 2050 roku w ramach kompleksowego planu inwestycyjnego o wartości 755 miliardów euro, który obejmuje likwidację i zarządzanie odpadami. Polska wydaje się szczególnie chętna, aby zwiększyć swoją produkcję, proponując 26 nowych reaktorów. Jednak tylko 3 zostały faktycznie zaplanowane.